Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka: Spójrz na rzepę, Groch po brzuszku rzepę klepie:
Ta jest krzepka. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej.
Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może.
A to feler" - Westchnął seler. A to feler" - Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli.
Mój buraku, mój czerwony, czybyś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka:
Niech no pani prędzej zmyka,
Ja chcę żonę mieć buraczą,
bo przy pani wszyscy płaczą.
A to feler" - Westchnął seler. A to feler" - Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli:
Gdzie się pani tu gramoli?
Nie bądź dla mnie taka wielka,
Odpowiada jej brukselka.
Widzieliście, jaka krewka!
Zaperzyła się marchewka.
Niech rozsądzi nas kapusta!
Co, kapusta?
Głowa pusta!
A kapusta rzecze smutnie: Moi drodzy, po co kłótnie,
Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler" - Westchnął seler. A to feler" - Westchnął seler. A to feler, a to feler, Westchnął seler, westchnął seler. A to feler, a to feler, Westchnął seler.